Siemaneczko widzowie, w dzisiejszym filmie zagramy sobie w Scary Teacher trzy D i będziemy prankować naszą nauczycielkę z matematyki. Fajnie by było, widzę, jakbyś pod tym filmem strzelił takiego subika, jak widzisz na dole, oraz zostawił lajka. Bardzo dziękuję i zapraszam was do oglądania dzisiejszego odcinka. Witajcie widzowie, już w tej przepięknej gierce mamy levels menu i tutaj co mamy do przejścia? Mamy The Meme Level. O nie, to jest to długie. Shocking Speed, tutaj mamy, o to Fran, Francis tu jest, ten e, Franek. April Fool i tutaj mamy Easter Nightmare. No dobrze, lecimy sobie z meme level. So Mesty wanted to capture my artist on. Dobra, to wiemy już, ja już wiem, co tu trzeba robić. Już przechodziłem ten level. Okej, teraz ona idzie z tym klaunem, który... I... O! To nie było akurat miłe. Wchodzi do jakiegoś pokoju i mu nogę podstawia i, zamk- i, i będzie go zamykać. I klucz wrzuci do toalety. I bum. Nie wiem, co ma z tym sensem. Jak klucz wrzuci do toalety... O, dobra. I pierwsze, co musimy zrobić, to udać się do tamtego. Mm. Wiecie gdzie. Tutaj do tej budki. Da się wyjść przez okno? Nie. Okej. Okay. Musimy sobie wziąć te ogromne nożyce, bo one się nam przydadzą. Okej, ona tam idzie. Mam nadzieję, że ona nie słyszy te, teraz moich już drzwi, które otwieram. I ona będzie sobie na dworze. Ona usłyszała. O S. O S. O S. Hej, chyba mnie nie widziała. To już na pewno usłyszała, to też. Okej, ja, ja tak zmylę psychologicznie, że pójdę, otworzę tu. Jać, ona idzie. Ona tu idzie, okej. To zróbmy sobie tak, że ja pójdę tu. Patrzcie, tu jest ogólnie jej zdjęcie, jak jeszcze w szkole pracowała. O, lol. Okej, musimy wziąć tego puzzla tutaj. Okej, ona się zdziwiła, czemu tu nikogo nie ma. Okej, tam jest. Nie wyszła. Dobra. Chodzimy sobie tu. Ona zamknęła drzwi. Musimy poczekać, aż ona zejdzie bardziej na dół, żebyśmy ten puzzle mogli włożyć. Dobra, idzie. Idź, idź, idź. Speedrun. Okej, ona usłyszała. Widzimy. Ja zaraz tu wrócę, zaraz tu wrócę. Mam nadzieję, że ona nie umie chodzić po dachu. Miejmy nadzieję. Okej, nie umie. Jak ona tu wejdzie, to będzie przypał. O!
Nie, nie umiem. Okej, nie umiem. Nie umiem, już się wystraszyłem. Okej, zamknąłem to, zamknąłem. Ja się tu ukryję. Okej, teraz musimy, jak mamy ten klucz, to co trzeba, teraz było trzeba zrobić? Wejść do pokoju tortur. Tylko jest jeden haczyk. Ona tu jest. Dobra, idziemy. To nie, ona tam idzie akurat, dobra. Okej, wtedy ona przyjdzie tutaj. Ja będę mógł na spokojnie sobie wyjść. Bo to jest logiczne. Aha, będę musiał, patrzcie, ona tu przyjdzie wtedy. Hej, nie słyszała.
I will make sure you'll never bother me again.
Hej, to ona na pewno usłyszała. Otwieraj to. Okej, bierzemy to, obierz to. To się nam przyda bardzo. No nie mogę tego wziąć! Okej, mamy, mamy, mamy. Okej, ona tu będzie szła w naszą stronę, właśnie o tym mówiłem. I musimy teraz pójść do tego pokoju tam, do jej sypialni.
Will punish you, you little rascal.
I w, i w, okej, ona idzie do tego okna, dobra, jest luz. Najlepiej jest wszystkie, a nie, jednak nie. Najlepiej, najlepiej jest wszystkie drzwi potwierać i potem ona do tych wejdzie, okej. Okej, tutaj bierzemy, bierzemy sobie jeszcze to, potem to złączymy z tym, y, y, obciemy tym i potem złączymy to tak. Bierzemy to. Okej, ona będzie mnie widzieć, więc szybki run. Okej, szybko wezmę stąd wodę. I szybko bierz to. Okej, uciekaj. Mogę skoczyć? Nie. Idź stąd, proszę cię, pani Teresko. Okej, uciekłem, uciekłem, luz, luz. Okej, dobra.
Make sure you'll never bother
Kuchnia jest otwarta. O Jezu, zbiłem jej coś. Zbiłem jej coś, nawet nie wiedziałem, o co chodzi, okej? E. Mamy już ten klucz i musimy otworzyć teraz mima. Teraz o, najłatwiejsza rzecz. Otworzyć tego klauna. Ona jest tam, tak? Idzie w moją stronę. Okej, mam nadzieję, że... O, tu mam pułapkę na myszy. Która nie działa. Okej, ona... Niech ona zejdzie na dół. Dobra, ona już idzie, więc ja teraz wystarczy, że pójdę do mima. Tylko ona zauważy tą butelkę tam złamaną. Jak i ona zauważy tą butlę tam. O, nawet się zastanawiam, o co chodzi.
Little rascal.
Okej, otwieramy. Otwier otwieramy. I mamy mima. Dobra. Run before Miss T catches you. Uciekamy, mimie. Wow, ej, coś mi zbugowało. Ona tu idzie i ona jest taka szybka nawet. Wow. Okej, uciekamy. Uciekam.
I will punish.
I will punish you, you little rascal.
Ja idę. W ogóle to są te podobne domki do tego z Scary Stranger. Chyba te same. I jest taka willa. Zobaczcie sobie na te domki takie normalne.
My house, brat.
A na taką willę, gdzie masz obok tego taką... Co jest taka willa? Ona tam jest sama, ona tam nie ma nic do roboty praktycznie. Dobra, idzie już do tego mima. Poczekamy sobie. A wy możecie... A czemu ona wszedła do pokoju sztuki?
I will make never bother me again.
Żeby zobaczyć tego gościa? Aha, i się zawraca. No. Aha, idzie w drugą stronę. Dobra, i tak mi się zaraz ta pojawi, wiecie, ta... Ta animacja, okej. Okay. Czemu ona co chwilę tu wchodzi? Ona się zbugowała chyba.
I will punish you, you little rascal.
Okej. Okay. To ja chyba do niej idę. A i on, ona tu nie idzie w ogóle. No, mam nadzieję, że zaraz... Dobra, idę do niej. To i tak mi się zapewne ta animacja zaraz odpali. O, jest, jest! O, tutaj mim. Ona się skapnęła. A, <laughs> I teraz się będą tu ganiać, tak? To już widzieliśmy w poprzednim tym.
Get over here.
Chodź tutaj! Ej, ona jest wściekła. Biegnie do niego i jest na wodzie. Boom. No i level complete! I teraz lecimy sobie z następnym levelem. Misty has been imperative waiting for the princess to the... Ten. O, dzwoni.
Where is my Halloween dress?
Aha.
What do you mean it'll take two days? I need my dress now.
Ma, miał przyjść za dwa dni. Aha, już idzie. No, musimy to wziąć. Ten... Ja ten prank był w... Ten właśnie to jest taki ciężki prank, taki, wiecie o co chodzi, taki... Trzeba tutaj mieć trochę wysiłku, tu trzeba jakieś rękawiczki znaleźć. A mogę, jak się tu kupuje rzeczy? Bo ja chcę kupić na przykład, a nie mogę. Okay, musimy użyć młotka, młotka, żeby to naprawić. Dobra, to już wiemy. Lecimy sobie do tego tutaj. Tu mamy to, to, to coś, co się na, na pewno przyda. I młotek był. Czemu tutaj nie ma młotka? Przecież mamy klucz czerwony. Nie wiem, czy potrzeba, będziemy go potrzebować. Ale jak młotka nie ma? Nie ma młotka. Okej, się może zawracam, bo ona tu będzie szła. Nie ma tu młotka. Nie ma tu... A może tam będzie młotek? Bo zawsze w tym jest w garażu ten młotek, więc idziemy sobie na szybko sprawdzić. Może się okazać, że będzie.
I will punish you,
A co to jest? Okej, to też się, to też coś nowego. Co to to jest? Tam te pudełka. Ej, co? Twórze the showing. Tu na pewno trzeba coś zrobić. Dobra, widzowie, zróbmy sobie tak. Idziemy sobie tutaj po tego... Yy, mm, młotek. Tu jest młotek. To bierzemy sobie. Idziemy sobie tam, żeby wziąć... Okej, tu możemy już to zrobić. Okej. Okej, robi nam się już drabina. I z tą drabiną musimy pójść tam. Okej, ona, ona jest tam na schodach. Dobra, idziemy sobie tam, żeby podłożyć to tutaj. Tylko potrzebne są, wiecie co, tego, żeby to zdjąć. Wysmok. Okej, teraz bierzemy sobie to. Mhm. Czuję, ona wyszła na dwór. Oj, to będzie, jak ona się skapnie, że tam drabiny nie ma. To będzie lekki przy... Ona może się skapnąć, czy nie może? Okej, tu mamy to, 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 co potrzebujemy. Okej, okay, weź to, okej. Lecimy sobie teraz tam. Ona idzie tędy, o Jezus. Ona wszystko słyszy. Okej, widzi otwarte drzwi.
Stay out of my house, you little brat!
Ona chyba usłyszała to moje, to moje otwarcie, więc ja pójdę sobie tam teraz. Jak ona to usłyszała, to może ona pójdzie tam, a ja pójdę sobie do tej szopy. Ona to będzie słyszeć, ja cię. To jest na, na tym Steamie jest najgorsze to, że ona wszystko słyszy. Na przykład otw- otworzy okno i patrzcie na jej kamerkę. Dobra, okna nie słyszy. Ale patrzcie na drzwi. No widzicie, ona się już cofa. Okej. Bierz, bierz ten kanister. Bierz to. Okej, okay, bierzemy. I co? Spoiler na to the... Musimy coś z tym zrobić. Tylko co? Tego to już nie wiem. Okej. Ja sobie pójdę, ja sobie, ona już tam jest, dobra. Tu mamy piwnicę, do której bardzo rzadko się wchodzi, nie można wejść w ogóle. Więc to jest przypał. No dobra.
Will make sure you'll never bother me again.
I teraz mam to wywiercić. I co? Dobra widzowie, już wiem, co mam zrobić. Ona już idzie tam, to ja sobie wejdę, pozwólcie, że ja sobie wejdę do kuchni. Pójdę sobie do góry. No nie, jak do jakiej góry? Tutaj muszę iść. Otworzyć sobie to.
Ja wchodzę tu. Okej, mamy rękawiczki, czyli rzecz, którą potrzebujemy. Reper, zreperuj tą drabinę, drabina, drabinę. To już robiliśmy, musimy wystarczyć, że weźmiemy sobie młotek z tego pokoju. I mamy młoteczek i teraz wychodzimy sobie tędy. Mogę sobie na to użyć, ale to by trochę sensu nie miało. Okej. Schodzimy na dół, reperujemy. Bierzemy to. Mam rękawiczki, to bo ja wcześniej nacisnąłem E na te, wiecie, na te osy. I no wiecie, nacisnąłem E na te osy. No i mnie ten urządliły, ale nie nagrałem, nie nagrałem tego. Ok, stawiamy. I teraz możemy na spokojnie wziąć sobie to. No, ile już to będzie? Ok, collect ten i teraz mamy. Y, musimy to wsadzić w basement. Są jakieś puzzle? Nie wiem, ale dobra. Lecimy sobie do góry.
Stay out of my house, you little brat!
Polecimy sobie teraz do góry. <clears throat> Górę już mamy otwartą, więc luz. Okej, ale co ja muszę zrobić teraz? Ona tam jest.
Stay out of my house, you little brat!
Nie mam ja. Nie mam ja, okej. Nie gadaj, że ona idzie w moją stronę. Weźmy sobie...
I will make sure.
O! Nie, ona mnie już będzie tak ganiać.
Stay out of my house, you little brat!
Tam jest taśma, którą potrzebuję. Miejmy nadzieję, że ona tędy nie wyjdzie. Okej, bierzemy taśmę. Nie wzięło mnie. Okej. Okay. Mamy tasiemkę. Okej, tam ja jestem u niej.
Stay out of my house, you little brat!
Na kamerce, no dobra. Aha. Już musimy to włożyć. No okej, no. Okej, ona tu będzie szła. Idź sobie stąd, Teresoko. Pani Tereso! Okej. O, ona nie słyszy otwierania okna. Dobra, żartowałem. Okej, nie, ona tu będzie wchodzić. Okej, ja sobie potwieram tu drzwi, żeby ona to, na to popatrzyła. A ja sobie pójdę. Wiecie, do tego, tego. Żeby otworzyć to, to wiecie, no to to, no... Okay, musimy to otworzyć. Tylko zanim ona nie patrzy. Okej. Otwieramy to. Wkładamy to. I taśmujemy, okej.
I will make sure. Stay out of my house, you little brat!
I to tyle? I to tyle?
I will make sure.
I to tyle? Chyba, miejmy nadzieję, że tak. Nie wiem. Przecież ja mogłem sobie tą drabinę wziąć, a nie, nie mogę. O!
All right, here we go.
Okej, ona będzie... Co jest? Coś się zbugowało. Co jest? Coś źle zrobiłem? Aha, dobrze zrobiłem! Aha! Lecimy z następnym prankiem, a ja dobrze to zrobiłem. Okej. Ona się odpoczywa, chilluje.
What are you doing?
Co?
There, there. Not like.
On sobie obcina coś.
Oops. Oh, you fool!
Aha.
Can't you see the faucet leaking? Fix it immediately!
Aha. No dobra, widzowie. Ten prank zrobimy sobie w następnym odcinku. A już jak widzicie, przeszliśmy sobie trzy pranki. Ten, ten i ten będziemy przechodzić. Okej, mamy jeszcze tak Christmas Origames. Mamy jeszcze trzy pranki, które nam się przydadzą. No i to i przejdziemy już te pranki. Dobra widzowie, te, te, ten prank, ten prank, ten prank i może ten jeszcze jak zdążymy. Zrobimy na następnym odcinku. Ja dziękuję wam za oglądanie dzisiejszego filmu. Trzymajcie się, cześć!